Dzień dobry, witam Was serdecznie w ten listopadowy dzień. Dzisiaj u nas za oknem pada deszcz, ale ja, słuchajcie, chciałam Wam z Wami podzielić się produktami, kilkoma produktami, które zamówiłam ze strony Art of Veda. I słuchajcie, jeżeli chcielibyście również zamówić produkty w bardzo dobrej cenie i w dobrej jakości, to bardzo Wam gorąco polecam tą stronę. Oczywiście na koniec filmiku załączę ich stronę. Słuchajcie, zamówiłam u nich bardzo fajny pędzel. Może tak Wam pokażę. To jest pędzel System trzy Daler Rowney. Tak się nazywa ten pędzel. I słuchajcie, bardzo fajna właśnie jakość. I słuchajcie, bardzo fajny pędzel do e, takiego właśnie bardzo mm, delikatnego nakładania farby na, na płótno. Nie wiem, czy to polecam, wypróbujcie sami. <laughs> Kolejnym, słuchajcie, produktem, który zamówiłam, są takie gąbeczki. To są takie, to jest naturalny taki grzyb <clears throat> wysuszony. I słuchajcie, bardzo fajny efekt możecie uzyskać, kiedy zamoczycie w wodzie i później nakładając, nakładając farbę, maczając w farbie i nakładając na płótno. Słuchajcie, już niebawem pokażę Wam użycie tych gąbeczek, tych grzybków. <laughs> Słuchajcie, kolejnym produktem, nie wiem, czy tutaj dobrze będzie widać, jest produkt, który daje efekt popękania, czyli efekt takiego, takich jak na starych obrazach, słuchajcie, e, takich bardzo właśnie, e, powiedzmy, tych artystów z dawien, dawien. E, <clears throat> farba olejna ma taki efekt e, pękania, a to jest właśnie taki środek, który to, mm, który to po prostu umożliwia. Także macie, słuchajcie, możliwość pobawienia się również z takim produktem. Oczywiście efekt już niebawem, bo już jestem <laughs> bardzo podekscytowana. Słuchajcie, kolejnym takim nowością i takim produktem jest taki, taki e, e, długopis, mazak, który się nazywa też Mołotow i on również, słuchajcie, robi fajne efekty, kiedy mieszacie czy piszecie. Ja właśnie chciałam zamówić spray, ale nie było, więc spróbuję ten, jakby przetestować ten długopis. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Także też również Wam polecam.
Do zabawy i do przetestowania. Ja jestem bardzo ciekawa, już nie, się nie mogę doczekać, słuchajcie. Także to są te cztery produkty, które zamówiłam na stronie Art of Veda. Oczywiście bardzo Wam polecam, jeżeli będziecie chcieli za, wejść na ich stronę i zobaczyć produkty. Naprawdę jest bardzo dużo produktów, mają fajne inspiracje do jakie produkty, do jakich efektów, jakie efekty możecie uzyskać na płótnie. Także słuchajcie, polecam. Jeszcze bardzo taki fajny, taka fajna taka ulotka i podziękowanie dla mnie, że zamówiłam ten produkt. Z cytat Pablo Picasso. Także z tym, słuchajcie, Was zostawiam i do, słuchajcie, zobaczenia w kolejnym filmiku. Dziękuję za Waszą uwagę i pięknego dnia Wam życzę, Jola.